Siemanko ludzie, z tej strony Frodo i witam was w pierwszym odcinku z Battlefield Heroes. I to jest właśnie moje pierwsze odpalenie tej gry po dłuższej przerwie. Ostatnio grałem w tą grę chyba z rok temu, a konto miałem założone, nie wiem, może z 3-4 lata temu. Tak jak już mówiłem zresztą w poprzednim odcinku. No i wbiłem sobie właśnie tutaj i powiem wam, że naprawdę przypominają mi się tutaj stare, dobre czasy. Chociaż już gram na pewno troszkę gorzej niż to było kiedyś, no ale nawet już jakiś tutaj ładny kill na początku odcinka wszedł. I generalnie dla tych, co może nie kojarzą tej gierki, chociaż obstawiam, że na pewno jeśli graliście w Team Fortressa, to może nie wszyscy, ale jakaś część moich widzów też na pewno spotkała się z tym tytułem. Jest to też darmowa oczywiście gierka, mamy tutaj dwie drużyny i różne cele, takie jak przejmowanie akurat w tym wypadku tej rakiety, tak jak na górze widzicie liczniki. Mamy dwie drużyny, Royals oraz Nationals. Jest to odpowiednik jakby do rzeczywistego świata kogo? Chyba Stanów Zjednoczonych oraz Niemców oczywiście. Ja gram akurat Stanami Zjednoczonymi. O, patrz, jak ładnie udało. A nie, tym razem asysta. Ale też nie najgorzej, tutaj się możemy uleczyć. Co jest tutaj fajnego w tej gierce? Moim zdaniem akurat uważam, że ona jest bardziej taka pod względem płatności jest bardziej wymagająca niż Team Fortress, gdyż tutaj, no żeby mieć jakieś lepsze bronie, osiągać jakieś lepsze wyniki, musimy niestety zapłacić. Oczywiście jest szansa mała na wylosowanie broni, zresztą niedługo, albo nawet zaraz wam pokażę, może po tej rundzie, jak działa system tutaj losowania przedmiotów, ponieważ też tutaj mamy możliwość zdobycia broni za darmo, podobnie jak w Team Fortressie. Natomiast nie zdobywamy tego przez po prostu granie, nie dostajemy tego w losowym momencie, tylko po prostu każdego dnia możemy sobie robić takie losowanie, z którego dostaniemy losowy przedmiot. Mogą to być albo apteczki, czyli najczęściej trafiane przedmioty, rzadziej są to bronie, a najrzadziej to są bronie na zawsze. Ale czasem się może komuś trafić. Już jak się komuś trafi broń na 2 tygodnie, tak jak mi teraz ta broń pod dwójką, która niestety nie jest jakaś mega dobra, to i tak już jest dość dobrze. I okej, z tego co widzę, to mamy ładnie przejętą już rakietkę. Tak mi średnio odpowiada mi ten tutaj styl celowania. Moim zdaniem powinna trochę dalej być ta kamerka, bo nie widzimy tutaj całej postaci. Chociaż czy jest też taka potrzeba, to nie wiem. Ale nie wiem, z początku się trzeba zdecydowanie przyzwyczaić do tego. Wow, ale mi kill tutaj wpadł ładny. Możemy też użyć fajnej mocy, o. <laughs> Nie udało się niestety, bo tutaj mój kamrat z teamu już zabił wcześniej.
O! Prawie padliśmy, no i zginęliśmy, ale też udało się na szczęście kogoś zabić. Okej, generalnie w grze mamy tutaj trzy profesje. Nie pamiętam dokładnie, jak one się nazywają, ale jakby taką to przyrównać, mamy takiego standardowego żołnierza, ja właśnie nim jestem. On ma, to co jest ciekawe, ma funkcję leczenia, pod trójką akurat to mam, tak jak widzicie, leczę ludzi dookoła. Mam tutaj też takie granaty oraz jeszcze jego mocą jest takie odepchnięcie różnych czołgów, czy też samochodów. Mamy też tutaj gunnera, czyli jakby takiego gościa z cięższą spluwą, coś w stylu Heavy'ego. Oraz snajpera, o którym chyba nie trzeba za dużo mówić. Ładnie się udaje mi tutaj. Oj, ale chyba zaraz się nie uda, uleczymy się troszkę. Ale mnie snajper ładnie wziął na swoją pułapkę. Właśnie, tutaj tak naprawdę snajperzy są też takim połączeniem spaja i snajpera, gdyż mogą oni się robić niewidzialni, mają nożyk, którym też dźgnięciem w plecy dają nieco więcej obrażeń. Wiem, może... A, ta broń jest słaba z tego co widzę. Właśnie wylosowałem ją wczoraj. Ale niestety z tego co widzę to jakiegoś szału ona tutaj nie robi. Dobra. Ale się dwóch snajperów na mnie tutaj uwzięło. Może rzucimy im jakiegoś granata. O, niewidzialny się. Tak jak widzieliście przed chwilą, właśnie chciałem mnie zaatakować tutaj niewidzialny. Uleczymy się i lecimy. Musimy go zabić. Właśnie, czasem też wchodzą takie żółte strzały. Z tego co mi wiadomo to są... O, misję też zrobiliśmy dzienną, którą możemy sobie wybrać. O, fajnie. Zaraz cię uleczę, kolego. Dobra, masz. Możemy tu sobie też różne questy takie dzienne dodawać. I wtedy będziemy mogli zarobić więcej pieniędzy. A za te pieniądze możemy sobie testować bronie. Chyba, z tego co pamiętam. Oraz kupować nowe losowania, czyli że będziemy mogli więcej losowych broni dziennych znaleźć. Dropnijmy go. O! Ale sterowania jeszcze tutaj nie ogarniam. Dość dużo to jest funkcji, jak widzicie, chyba z 9 albo 10 na dole. No i trzeba to wszystko sobie ładnie poustawiać na klawiaturze, żeby było dość wygodnie. Bo domyślnie to mamy od 1 do 10. Dobra, 10 sekund zostało, może się uda. Odepchnijmy tu wszystkich stąd. Jeszcze jakieś granaty. O, ale się tu dzieje. Dobrze, ładnie, ładnie, ładnie. I wygraliśmy. Okej. Tak więc pierwsza rundka bardzo pozytywnie rozegrana. To teraz może przejdziemy jeszcze, chciałbym wam pokazać ten system losowania, jak tutaj wygląda, bo jest tutaj dość ciekawe. Tak więc widzimy się po króciutkim cięciu.
Dobra, tak więc jesteśmy już tutaj po gierce w panelu głównym. Jakby ktoś był jeszcze ciekawy, to tutaj mamy taki główny interfejs. Mamy tutaj różne moje przedmioty. O, patrzcie, tutaj są te bronie, które jeszcze nie jestem obeznany. Tutaj jest warsztat. Też losowałem różne dodatki do pistoletów. Może sobie to potem albo w następnym odcinku ogarniemy. Tutaj wszystkie pozy, gadżety, umiejętności. Jest całkiem sporo tego. Jak to na Battlefielda przystało. Fajnie, że możemy sobie aż tak modyfikować te klasy. A teraz może przejdźmy do tego losowania. O, tak to wygląda. Mamy tutaj takie właśnie losowanko. Tutaj są moje cztery postacie. Niestety wybieram tylko, wiadomo, bronie są uniwersalne dla każdej postaci oraz... Znaczy apteczki i inne rzeczy chyba nie są uniwersalne. Chociaż nie wiem, możliwe, że też są. To znaczy mam na myśli nie uniwersalne, tylko że przeznaczone dla jednej klasy. I weźmiemy sobie takie losowanie, tylko chyba trochę przyciszę ten Battlefield, bo z tego co pamiętam, tutaj zawsze tak głośno się gościu darł. Okej. No i tak to wygląda, mam po prostu taką fajną maszynkę losującą. <laughs> I po prostu wybieramy sobie, w którym momencie chcemy zatrzymać. Na przykład teraz. I mam nadzieję, że wypadnie coś fajnego, ale wypadł z tego co widzę tam jakiś przedmiot kosmetyczny. Nie na zawsze, bo na zawsze są oznaczone gwiazdką. No, starcza na jeden dzień, ciężki hełm. No, nic specjalnego, jak zwykle. Możemy sobie kupić jeszcze jeden żeton. One są teraz tanie, bo jak już mówiłem, właśnie ta gierka się powoli kończy. Ale może nam jeszcze coś ciekawego wypadnie. Co to jest? Jakaś też maska? Nie mam pojęcia. Chusta. To może być już całkiem fajne. Okej, tak więc to tyle na dzisiaj. Jeśli oczywiście odcinek Wam się podobał, to możecie pisać komentarze oraz oceniać ten filmik. Już niedługo kolejny odcinek z Battlefielda. Zagram sobie, nie wiem, może tą samą postacią, może jakąś nową. Na pewno na jakiejś nowej mapce, na nowym trybie. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnam się z Wami, tu był Frodo i na razie.